Jak ze mną jest?
<clears throat> Bartektv, siema! I dzisiaj postanowiliśmy nagrać ten filmik. Jak już widzieliście, bardzo długo nie stawialiśmy.
Ale przestań cały czas nagrywać ziemi.
<laughs> Sorry. No.
No właśnie.
No właśnie. I jak dzisiaj może, już dzisiaj wstawimy filmik Minecraft, jak nagramy nasz serwer i podamy wam IP.
Prywat.
Fuck, bym się wyrzucił. Wyrzucił.
Byś się wyrzucił.
<laughs> Bym się przewrócił.
Naprawdę dzisiaj taka beszta w szkole była, każdy się śmiał.
W ogóle masakra, jak widzicie. <clears throat> Czekajcie. Wracamy ze szkoły. To jest kurwa mój plecak. To jest kurwa Iraczka plecak.
Bem, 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 bem.
<laughs>
Nauczył się skakać.
No. A więc nasz powrót ze szkoły. Jak zauważyliście, jak nagramy się jakiś filmik z naszymi twarzami, to po prostu, jakby wam to powiedzieć, no po prostu jak idziemy ze szkoły. Czemu? Zastanawiacie się pewnie. Dlatego, że po prostu jest nam tak łatwiej. Jesteśmy wtedy we dwojga i tego, nikt nam nie przeszkadza w nagrywaniu i tak dalej. Dobra, jeszcze gadaj coś.
Co mam mówić, kurde? O, tu jest nasza prościeżka wydeptana.
Nie wiem. Idziemy.
A to są, kurde, nasze wille.
Ale razi słońce.
O, pokaż może nasze piękne brameczki.
Czek.
Pokaż nasze piękne brameczki. Co mi zostawiłaś?
Jak mówiliśmy, mamy lepsze boisko. To jest takie podwórkowe jakby. No. To chyba tyle w tym odcinku.
No przestań wreszcie nagrywać ziemi.
Cicho, bądźcie się cicho. Dobra, to tyle w tym odcinku. Ja się żegnam z wami. Cześć.
Narka.
Do widzenia.